Up in the club, we just broke up. I'm doing my own little thing. You decided to dip, and now you want a trip, cause another brother noticed me. I'm up on him, he up on me. Don't pay him any attention. Cause I cried my tears, gave you three good years. Can't be mad at me. All the single ladies, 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 all the single ladies. Now put your hands up, all the single
Siema, tutaj Miki, e, House Factory już za nami, mega fajna impreza, mega fajne dźwięki. Naszym gościem dzisiejszym był Roko.
Cześć, witam wszystkich.
Co dzisiaj grałeś fajnego dla tych, którzy nie byli dzisiaj u nas w klubie?
No właśnie, ci co nie byli, to niech wiedzą, że dzisiaj było dużo house'u, dużo deep house'u, było można zamknąć oczy, było można troszeczkę pofrunąć. Pierwszy raz w retro, to fakt. Sala jest mała, klimatyczna, ale za to bardzo, bardzo kumaci, że tak powiem kolokwialnie, klubowicze. Pewnie tutaj wrócę z wielką chęcią, jeżeli będziecie mieli na to ochotę.
Testify! Now testify! It's right outside the door, now testify! Yes, testify! It's right outside.
Are you insane like me? Been in pain like me? Bought a hundred dollar bottle of champagne like me? Just to pour that motherfucker down the drain like me? Would you use your water bill to dry the stain like me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Do you tear yourself apart to entertain like me? Do the people whisper about you?
Siemanko, z tej strony D J Roko Łódź. Moi drodzy, wielkie dzięki Retro, wielkie dzięki Częstochowa, było mega spoko. Retro Club, jak najbardziej na wielkim propsie. Polecam i zapraszam, bardzo dobre house'owe imprezy. Właśnie tu, D J Roko, do zobaczenia, dzięki.